Następny sprzęt od Boscha. Pewnie jakościowo dobry, a jeśli chodzi o użyteczność, no troszkę lepiej niż ta cała wiertnica zakichana. B B B, jak to się nazywa? G B H pięć czterdzieści D C E. Porównywają też do maszyny Hilti. Troszkę tak o czterysta euro kosztowała. Te maszyny chyba z Hilti po osiemset euro chodzą. Może i po tysiąc coś, już nie pamiętam. Mm. Nie porównywałem dane techniczne. No to jest cięższe trochę od Hilti, Hilti T E sześćdziesiąt. Cięższe, mniej więcej ten sama waga. Więcej ma tych dżulów, tak? Czyli mocniej nimi w ścianę wali. Ale nie czuć tej mocy. Może do rozwalania ścian, żeby dziurę w ścianie tak wykuć mur cały. To może, ale do rowków, no nie za bardzo mi się to podoba. Też nie jestem zadowolony z zakupu. Od tego ręka boli. Ogólnie łapy bolą. Szybko się męczy człowiek przy tej maszynie. Przy tamtej maszynie, która też jest ciężka, T E sześćdziesiąt. Oczywiście ręce się męczyły, ale wystarczyło chwilę odpoczynku i był gotowy do... Można dalej było jechać z tematem. Przy tej maszynie niestety to jest inny rodzaj zmęczenia rąk. To jest taki, taki rodzaj zmęczenia rąk, że człowiek ma, o, nie ma ochoty więcej pracować. Tutaj cała dłoń boli. Tu o, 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 od tego trzymania badziewia. I trzeba właśnie tą maszyną trzeba mocno dociskać, żeby ona dłutowała ścianę. Ja myślałem sobie, że jak tą maszynkę sobie wezmę i będzie ten dłuto i sobie tak z góry przyłożę do ściany, gdzie normalnie w Hilti tak jest, sobie wcisnę tylko guziczek, to będzie mi samo sobie zjeżdżać na dół. Niestety w tej maszynie tak nie jest, nie wiem, jest mniej czuła czy co, coś jest tam inaczej niż w Hilti i trzeba dociskać, mimo że opiera się maszynę, gdzie w sumie ona waży, no już nie pamiętam, pięć kilo waży, no to jest dosyć duży nacisk i powinno to, powinno to samo tak tu, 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 tu zjeżdżać na dół. Tego nie robi, trzeba jeszcze swoją siłą, siłą mięśni dociskać. I nie nadaje się to do wiercenia za bardzo. Chociaż ma więcej dżulów. Nie pamiętam, jak tam było z prędkością obrotów wiercenia, ale dużo lepiej mi się robi dziury. No nie mówię o miękkiej ścianie, bo to jest bez różnicy, ale w betonie czy w czymś to właśnie lepiej mi się robi maszynką Hilti, nawet tymi mniejszymi, T E pięćdziesiąt na przykład.
I tam T T pięćdziesiąt i lepsze do sztymowania, i lepsze do wiercenia. Więc moim następnym planem, no miesza to. Średnio polecam. To jako rezerwowa maszyna. Albo jakby ktoś chciał sobie wyburzyć ścianę, to, to może wtedy.